Krwawiąca Dacia Sandero. Jest rok chyba jedenasty. Wymieniam rozrząd. Dosyć prosta wymiana. Trochę kręcenia. Ale co jest fajne, to tutaj na kołach punkt. Tu jest punkt. Poznaczyłem sobie na zielono. I tutaj. I na to nakładamy pasek, który ma odpowiednio na sobie kierunek. Przede wszystkim punkty, na które nakładamy. O, i kierunek. Czyli ten będzie u góry pewnie na wałku, ten na wałku, a ten na... ale nie, ten inaczej. Tu jest kierunek, a tu będzie pompa, to będzie wałek u dołu na wale. Praca na zewnątrz, bo garaż zajęty, ale wychodzi całkiem przyzwoicie. Trzeba rozbierać plastik, całkiem ściągać. Taki dodatkowy, bo nie wyjdzie pompa. On tam jest pod spodem. Jest raz, dwa, trzy śrubki. Tylko trzeba zdjąć wtedy napinacz i on schodzi. Osłona taka dziwna, plastikowa do ściągania. Yy, mocowanie silnika. Tutaj taka łapa przychodzi. O takie coś. Do tego jest też łapa mocowana. To jest raz, dwa, trzy, cztery na pięć śrub na klucz dziesięć. One tak wyglądają. No i poducha silnika to pierwsza zeszła do ściągnięcia. Były tutaj trzy śruby przy osłonie, znaczy przy tym, przy yy, błotniku. Tu było chyba cztery od góry wkręcane na szesnastkę. Czas takiego, takiej pracy to jest dwie i pół godziny na, na chwilę obecną. Piękny kocyk, czasy P R L u. Założone. Założone. Dół też, osłona umyta. Nowa pompa. Nowa nakrętka. Na razie dokręciłem tak kluczem tym yy, akumulatorowym. Nie wiem, około setki, no, żeby tylko sprawdzić. Teraz obrócę cztery razy i zobaczymy, jak wygląda napięcie. Na chwilę obecną bez obracania jest super. Zobaczymy, co będzie później. Jak nie, to korygujemy i dokręcamy. Teraz już powoli składanie.
Powoli kończę nierówną walkę. Jednej śruby muszę poszukać gdzieś, może tu wpadła, nie wiem, w otwór, ale będę szukał. Trzeba założyć w plastikową osłonę takie coś. Taki, o, super cudowny plastik. I do tego coś takiego, co rozszerza. Jak zwykle krew. No to rozrząd, wiadomo. <clears throat> I by było blisko końca. Przewody popodczepiane, plastiki pomyte, zaczepy pozaczepiane. Także jest ok, ale tu jeszcze widzę, ktoś coś kiedyś robił. O, wytniemy to tutaj. To jest jego miejsce. O. No, od razu. Od razu bardziej przyzwoicie. Także końcówka. Łapa, osłona, koło i ogień. Gotowe. Jeszcze pasek P K. No, góra bez zmian, tak jakby nic nie było robione. Jeszcze wklejkę zrobię. I jazda próbna. Dobra, złożony pasek P K też nowy. Po dużych bólach. Kluczyk w łapę. I próbujemy. By nie było płaczu, bardziej z mojej strony. No. Chodzi jak pszczółka.
Nie schodzą z podium gorącej dwudziestki. Tym razem trafili na miejsce pierwsze. Wszystko to oczywiście dzięki waszym głosom, ale duże zmiany zaszły na podium ostatniego zestawienia.
Radio działa, fotelik,
Na miejscu drugim znalazł się hit Thunder od Gabriego Ponte, a stawkę zamknął numer Bones, który stworzyła grupa Imagine Dragons.
głosy mechanika.
Całe notowanie czeka na was.
Wszystko działa. No i co? Ja, Maj, Dacia Sandero i mały sukces kolejny. Dobrze jedzie. Wcześniej nie jeździłem, bo to wiadomo nie, nie trzeba było za bardzo tego tam eksploatować, tylko po prostu wymienić. A teraz zrobię dwadzieścia pięć, może, może czterdzieści kilometrów i oddaję. Uzupełni się płyn. Zobaczę, czy wszystko się trzyma. Rozrząd jeden pięć D C I i to jest Dacia Sandero, a wymiana, no taka jak to we francuskich samochodach, łapy poobdzierane, krew się leje. To jest taki dostęp nie bardzo, ale jechać się jedzie przyjemnie. Który rok? Chyba jedenasty tego samochodu, sto trzydzieści dwa tysiące przejechane.